Dobra, panowie, doskonale znany duet menedżersko-trenerski w Lidze Wiatrów, znany przez zawodników, znany przez organizatorów. Słuchajcie, pierwsze piki waszej drużyny, trzon całej drużyny też już świetnie znacie z poprzednich edycji. Natomiast pozostała część drużyny, jakbyście mogli powiedzieć dwa słowa o tym, kogo wybraliście.
Na pewno jesteśmy zadowoleni z kompletu zawodników, który wybraliśmy. Tak naprawdę mamy dosyć wyrównany poziom. Nikt jakoś szczególnie nie wymaga wyjątkowej pracy, natomiast wszyscy wymagają ciężkiej. Jest dużo rzeczy, które musimy poprawić, a mamy mało czasu, ale na pewno się uda. Dzisiaj pokazali, że mają pojęcie, szybko łapią, więc będzie dobrze.
Myślę, że po prostu jesteśmy na razie zadowoleni z tego, co wykonaliśmy, natomiast no, pracy jest dosyć sporo. Myślę, że będzie dobrze.
Dobra, słuchajcie, no drużyna Sztormu, którą prowadziliście wcześniej, była znana z niepowtarzalnej atmosfery w drużynie. Bardzo dobrej, wszyscy zawodnicy czuli się na pewno bardzo dobrze i inni z innych drużyn w zasadzie im tylko zazdrościli. Czy tak samo będzie w Burzy?
Musi tak być. Musi tak być, taki jest plan, między innymi dlatego tacy zawodnicy zostali wybrani, jacy zostali wybrani, tak? Czyli tacy, których psychiki i mentalności jesteśmy pewni i wiemy, że potrafią stworzyć zespół nie tylko na boisku, ale i poza.
Wzięliśmy dwóch chłopców, których znamy, Pawła Jarząba i Olka Kajkę. W zeszłym roku z nami pracowali, dobrze się sprawdzili. No i będziemy liczyć na nich, że pomogą nam ustawić drużynę i tutaj wdrożyć chłopaków do pewnych rzeczy. Jak będzie dobra atmosfera, to i wynik będzie.
Dobra, no to jeszcze pytanie właśnie o pierwszy pik tegorocznego draftu, czyli Olka Kajkę. Jak myślicie, widzieliście już całą drużynę w akcji, jak myślicie, jak sprawdzi się jako lider drużyny?
Ja od razu mogę powiedzieć, że to nie była łatwa decyzja, ponieważ faworytów do numeru pierwszego na pewno było kilku. Zdecydowaliśmy się na Olka ze względu przede wszystkim na głowę i na to, że zaufałem mu, że będzie w stanie właśnie poprowadzić drużynę jako lider, przede wszystkim mentalnie, bo to jest chyba najważniejsze. Jeśli wszyscy inni będą czuli jego wsparcie, nie tylko w postaci dobrej gry, ale i atmosfery, to na pewno będzie dużo łatwiej o zwycięstwo.
I czy już na kampie to się sprawdza?
Jak najbardziej tak, jak najbardziej.
Tak.
Widać, że radzi tutaj swoim kolegom, którzy doświadczenia w Lidze Wiatrów jeszcze nie mają, więc jestem pewien, że to był dobry wybór.
Zaskoczyliśmy chyba troszeczkę. Mieliśmy różne koncepcje, trzech faworytów, zdecydowaliśmy się na faworyta dobrze nam znanego już i wierzymy w niego i będzie dobrze, na pewno.
Chciałem jeszcze, skorzystając z okazji, pozdrowić Kanadyjczyka i mam nadzieję, że nie spłonie jego chatka leśna. <laughs> Tak jest.
I Roxanę.
Dziękujemy Ci bardzo za pół roku spędzone ze Sztormem. To również Twoja zasługa, że byliśmy w finale.
Jak najbardziej.